Hej, cześć, siemanko, witaj widzów w kolejnym odcinku z wot blitz News. No i w dzisiejszym odcinku tutaj widzu jesteśmy na Discordzie, gdzie tak naprawdę no dzisiaj koło północy, pierwszej w nocy tutaj kody bonusowe do wot blitz zostały udostępnione. Było tych kodów troszkę więcej, ale niektóre nie działały, ponieważ sprawdzałem. No i tutaj każdy z tych kodów po 3 dni konta premium, jedno miejsce w garażu i 300 tysięcy kredytów widzu dostajesz, jeżeli aktywujesz ten kod. No i razem jest to 48 dni premium, 16 miejsc w garażu i 4 800 000 kredytów. No i przestrzegam, że niektóre kody mogą nie działać lub limit może zostać wystarczany na tą chwilę. Kiedy sprawdzałem te kody, wpisywałem, no to normalnie większość działała, niektóre nie działały, więc umieściłem tutaj wyłącznie te, które działają. No i oczywiście kody umieszczę w opisie. Także link do Discorda też będzie w opisie. No i co? Udostępniajcie film, komentujcie, lajkujcie. No i nie zapomnijcie, żeby zostawić subskrypcję, ponieważ tutaj wszystko to, co publikuję, no to jest ciekawe, jakieś tutaj filmy. Dużo jest informacji, innych rzeczy. Darmowe gry też są ze Steama, z Epica, festiwale, wyprzedaże o różnych rzeczach, także naprawdę warto subskrybować, żeby żaden film widzu Ciebie nie ominął. No i co, dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i hej!